Jeżeli regularnie oglądacie kanał o domu, to wiecie, że kilka miesięcy temu już recenzowałem wideofon od EZVIZ i to był model E P siedem. Dzisiaj mamy T P siedem. Czym to się różni? To jest tak naprawdę bardzo podobne urządzenie, ale mamy tutaj kilka cech innych i najważniejsza to jest bezprzewodowość. Jeżeli pamiętacie tamten film, to dobrze wiecie, że EZVIZ E P siedem był wideofonem tak zupełnie bezprzewodowym. Niemniej jednak jest pewna grupa ludzi, którym rozwiązania bezprzewodowe mogą nie wystarczyć. Część po prostu nie będzie ufać, że bezprzewodowe to dobre, bo przewodowe to jednak lepsze. Jednak moim zdaniem ta grupa docelowa, do której trafi EZVIZ T P siedem, a nie E P siedem, to są ludzie, którzy albo A. budują dopiero dom i mogą po prostu te kabelki bez problemu sobie poprowadzić, albo B. mają naprawdę dużą odległość od bramki do domu, na przykład to jest sto metrów. I o ile w przypadku modelu E P siedem, no na taką odległość łączność bezprzewodowa może nie wystarczyć, albo nawet na kilkadziesiąt metrów, to w modelu T P siedem, jeżeli skorzystamy z odpowiednich przewodów, no to jak najbardziej będziemy mogli ten dzwonek z tym monitorem, ten cały sprzęt po prostu ze sobą połączyć. Z rzeczy, które mamy między modelami E P siedem i T P siedem takie same, no to jest ten główny moduł, bo to się praktycznie nie różni, a także monitorek, który znajduje się bezpośrednio w domu, przez który widzimy, że ktoś podszedł do bramki i tak dalej, więc te elementy się nie różnią, oczywiście poza jakimiś drobnostkami, które są potrzebne do połączenia przewodowego albo bezprzewodowego, zależnie jaki model wybierzemy. A z takich fizycznych rzeczy, które się zmieniły, no to w modelu E P siedem bezprzewodowym, tak jak mówiłem, mieliśmy panel solarny, a w modelu T P siedem, e, mamy taką oto fizyczną klawiaturę. Ona jest na Bluetooth, bezprzewodowa, którą możemy obok zainstalować. W modelu E P siedem też była opcja korzystania z takiej klawiatury, ale ona znajdowała się bezpośrednio na urządzeniu, na tym module, e, no i była dotykowa. Tutaj jest fizyczna, lepiej widoczna, wygodniejsza.